Żeby tu skapywało ramię na ten nóż.
A, a ja myślę, że tu się trzeba zaraz spirt.
Ty całe życie ku... tylko gadasz o piciu. Co tobie za szkło tobie znaleźć?
No.
Co to za wymiary?
Tak, tak.
dwadzieścia, dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt osiem.
A to ty w chacie masz, tak?
No. Dobra.
Chyba to samo będzie.
Tak, sześćdziesiąt siedem i pół.
No.
sześćdziesiąt siedem i pół.
Na dwadzieścia osiem.
sześćdziesiąt siedem i pół.
Ale bracie, to szyba.
Jak szyba. Jak normalna każda.
No. Tak.
Dobra. To było sześćdziesiąt siedem i pół.
Siedem i pół.
A, to teraz tak. Trzymaj. O cholera, to taka krótka, taka długa. Poczekaj.
Ty. A co ty masz?
To tego będziesz tu trzymał, nie, nie tylko tu.
Dobra.
A ja jeszcze raz zmierzę.
Tak, zmierz na wszelki wypadek. Hmm? Da, przytrzymam.
sześćdziesiąt siedem i pół. sześćdziesiąt siedem i pół. Pasuje, piątka.
To pogrzej może troszkę ręce. Nożyk pogrzej.
Drzewa przyłóż, bo zima w domu.
Drzewa?
A co za kurde?
Czekaj chwilę.
Gdzieś takie kurde noże.
Tak?
Na akord robione, żeby na dniówkę to byliby dobre.
Ty mówisz, że ja bez szkoły.
Tak.
Proszę, trzymaj w ręku.
No.
Trzymaj w ręku.
No.
Co to jest?
To wyglądałoby na to, że do łamania szkła.
Tak. Teraz popatrz.
No.
Piękny nóż.
No.
Piękny nóż.
No.
Tu się zalewa naftę, żeby tu skapywało lamia na ten nóż.
A, a ja myślę, że tu się trzeba zalać spirt.
Ty całe życie, kur... tylko gadasz o piciu. A coś dobrego nie.
No.
I to jest właśnie, to jest nóż. I jaki to jest nóż? To jest nóż? To jest do wyrzucenia. To wybieranie.
To jest popularne gówno.
Tak jest. Dobra, trzymaj. Co tu było? Przechylone było tutaj szyba. No nic, dobra, odwróć. Nic, ja będę musiał, ja będę musiał sam ciąć, chłopcy.